Zakończył się pierwszy etap likwidacji nielegalnego składowiska niebezpiecznych odpadów w Kokawie. Stało się to możliwe dzięki pozyskaniu dofinansowania, o które władze samorządowe gminy Mykanów starały się od kilku lat. Początkowo udało się pozyskać fundusze na połowę przedsięwzięcia, ale dzięki wsparciu ze strony Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego ostatecznie do gminy Mykanów trafiło ponad trzydzieści dwa miliony złotych, co pozwala na sfinalizowanie zadania w całości.
Gmina by tego po prostu nie udźwignęła finansowo, bo my mamy no, z tego na przyszły rok po dochodach własnych około stu dziesięciu do stu piętnastu milionów, a wydatek tutaj jest rzędu trzydziestu dwóch milionów, więc nie ma szans, żebyśmy takie pieniądze w budżecie znaleźli. To byłoby zablokowanie rozwoju gminy na wiele, wiele lat, a poza tym no, nie dostalibyśmy takiego kredytu.
Odpady, które tutaj były, na podstawie naszych wywozów i analiz, które robiliśmy tutaj na bieżąco, no to jedenaście transportów przyjechało do nas, czyli to były odpady rozpuszczalnikowe, odpady nadające się do odzysku, czyli gmina zrobiła bardzo słuszny krok też, że dopuściła firmy, które prowadzą odzysk i one zostały przetworzone. Pozyskaliśmy z tego produkt, który możemy sprzedać na rynku. Pozostałość, która została po odzyskaniu tego rozpuszczalnika, została przewieziona do firmy konsorcjum, z którą mamy konsorcjum, czyli do firmy Mobruk, i tam zostało zutylizowane. Do nas przyjechało jedenaście transportów, do firmy Mobruk stąd bezpośrednio wyjechało siedemdziesiąt sześć transportów.
Z ogólnokrajowej puli dwustu milionów złotych na likwidację niebezpiecznych składowisk odpadów do województwa śląskiego trafiła ponad połowa. W wyniku przetargu dotyczącego składowiska w Kokawie wykonawcą zadania zostało konsorcjum firm Solveco oraz Mobruk. Pracę rozpoczęto w połowie sierpnia bieżącego roku.
To przedsięwzięcie w porównaniu do innych bomb, które utylizowaliśmy, no jest jednym z większych w tak krótkim czasie, jeżeli chodzi o realizację.
Czekamy jeszcze na następne składowisko w Luboniie. Wniosek jest złożony, pieniądze z, według ministerstwa zarezerwowane, więc myślę, że też tam szybko się z tym uporamy. Tam jest o wiele mniej, około pięciuset ton, więc powinniśmy szybko zakończyć te dwa niebezpieczne miejsca i już mieszkańcy będą mogli czuć się bezpiecznie.
Mamy doświadczenie w realizacji takich przedsięwzięć, zaczynając od takich miast jak Żory. Robiliśmy w Spytkowicach też jedno takie duże przedsięwzięcie. Bierzemy udział praktycznie we wszystkich przetargach, jakie się pojawiają na rynku odnośnie takich miejsc, które zawierają odpady niebezpieczne na rynku.
Na wywiezienie czeka jeszcze około jednej trzeciej odpadów zgromadzonych na składowisku w Kokawie. Zgodnie z przyjętym harmonogramem prac realizacja zadania zostanie ukończona wiosną przyszłego roku.